Można to podsumować tak, nienawidzę grać z Koroną. Tu przy Ściegiennego trzy mecze, trzy porażki, trzy mecze przegrane jedną bramką. Były to zawsze jakieś tam dziwne, dziwne mecze. Dzisiaj też mogliśmy więcej wycisnąć z tego meczu, ale się nie udało. Przy pierwszej bramce jeden z naszych zawodników podbił piłkę, przy drugiej zmienił kierunek tak samo i po tych akcjach Korona strzeliła te dwie najważniejsze, najważniejsze bramki. W pierwszej połowie mieliśmy swoją sytuację bodajże w 13 minucie, ale zamiast strzelać od razu, to jeden z naszych zawodników sobie przekładał piłkę, podał do następnego, a to był szósty metr, gdzie powinno się tylko przystemplować i ta bramka może by nam więcej dała, ale to tylko można gdybać. Trzeba pogratulować tu chłopakom, trenerom, że mieli trudny mecz i sprostali, bo wygrali. I my wracamy znowu smutni do siebie i trzeba myśleć o następnych spotkaniach i lepiej zagrać, bo nie ma co ukrywać. Dzisiaj ten mecz w naszym wykonaniu nie był za dobry, ale tak to jest. Przeanalizujemy sobie dokładnie, zobaczymy, gdzie były błędy i gramy dalej.
W pierwszej kolejności gratulacje do moich chłopców za wygranie meczu. Musimy teraz szybko zregenerować siły i w piątek jechać do Wrocławia szukać punktów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poproszę o pytania.
Miałem pytanie do trenera Tarasiewicza. Panie trenerze, troszkę tych zmian jednak w tym wyjściowym składzie było względem tego, co było z Jagiellonią, ale chyba tym razem te zmiany były na tyle korzystne, że jest pan zadowolony. I z Petrowa, i z Pilipczuka chyba na lewej stronie. Zagrał po raz pierwszy u pana na lewej stronie, ale solidnie.
Ma pan rację, solidnie. Jestem zadowolony z tych zmian.
Kapon też chyba, bo początkowo gdzieś tam miał chyba problemy, żeby się
Tak, ale ja mówię, to jest zawodnik, który miał zaległości. Na nieszczęście dla niego, jak i dla nas, przytrafił mu się uraz, przytrafił stawu skokowego. Tak naprawdę to on na pełnych obrotach, no powiedzmy, jeżeli on może trenować na pełnych obrotach, bo on nie jest jeszcze tego, ale na tyle, ile mógł, trenował i przez ten tydzień, no i trochę mu brakuje, on sam o tym wie, bo żeśmy rozmawiali, ale tak jak mówiłem, jest to tak jak większość zawodników tej klasy, czy Francuzów, no mówię, no, szkolenie francuskie, dobre przyjęcie, szybka gra do przodu na tyle, ile mu pozwalają, mówię, w danym momencie możliwości przede wszystkim fizyczne.
Czy są jeszcze pytania?
Panie trenerze, tak jak przed tym spotkaniem kibice i dziennikarze, nie ukrywajmy, liczyli, ile tych meczów bez zwycięstwa jest, to teraz już będziemy liczyć tylko te mecze bez porażki?
Nie, no dobrze by było. Ja mówiłem, że my jesteśmy akurat w takiej sytuacji przede wszystkim deficytu punktowego, że dobrze by było mieć serię kilku meczy bez porażki. Ja nie mówię serię kilku meczy zwycięskich, ale przede wszystkim meczy bez porażki. A co dalej, to wie pan, trudno mi powiedzieć. Trudno mi powiedzieć. Na pewno trochę więcej spokoju wprowadzi to zwycięstwo w szeregi moich chłopców i oby to był taki optymistyczny akcent na przyszłość.
Pan panie trenerze, jest, nie wiem, cieszy się, że ten mecz ze Śląskiem już jest w piątek, czy wolałby mieć trochę więcej czasu na
Nie. Mamy wtorek, środa, czwartek. Ja mówię, nie jesteśmy na 100% jeszcze przygotowani, to jest prawda, ale żeśmy duży postęp zrobili, jeżeli chodzi o ten okres, który był wcześniej, poprawę motoryczną i na pewno jeszcze szybciej człowiek regeneruje siły po meczu zwycięskim, to nie ulega wątpliwości.